Witamy wszystkich sadowników borówkowych. Znajdujemy się w tej chwili w kwaterze Borówkowej Factory, jak widać w części zadaszonej, czyli pod daszkami, która ma zabezpieczyć rośliny przed nadmiernymi opadami. A jak zabezpieczamy przed opadami, to jednocześnie nie ma naturalnego podlewania. Dlatego stoi przy mnie przedstawiciel firmy Milex, nasz partner projektu. Witam serdecznie.
Witam serdecznie również, Sławomir Sositko.
Dzisiaj chcielibyśmy opowiedzieć i wytłumaczyć, jakie systemy zastosowaliśmy, systemy nawadniania w projekcie Borówkowe Factory. Mamy dwa typy uprawy. To jest uprawa w ziemi rodzimej, tutaj inaczej podlewamy te rośliny, i uprawa w donicach 35-litrowych, gdzie podlewamy je zupełnie inaczej. To zacznijmy może od gruntu, co większość plantatorów borówki w Polsce ma w swoich gospodarstwach. Jak dobrać i zaprojektować tą dobrą linię do nawadniania.
To tak, jeśli chodzi o uprawę borówki, nawadnianie borówki w gruncie, uprawianie w gruncie, no to tutaj zalecamy linie kroplujące z kompensacją ciśnienia, z rozstawem emiterów co 33 cm. Wydatek może być różny, bo od 1 litra przez 1,6 przez 2,2 na godzinę to jest wydatek z jednego emitera. Linia może być zarówno 16 mm, jak i 20. To wszystko jest uzależnione od tego, jakie mamy długie ciągi, tak? Czyli jakie są długie rzędy. I teraz jeszcze odnośnie doboru, to również na to ma tak naprawdę duży bardzo wpływ jak nasze źródło wody. Bo jeżeli chcemy tak naprawdę nawadniać większą część plantacji, a mamy małe źródło wody, to musimy niestety iść w linię o mniejszym wydatku wody, typu na przykład 1,1 z emitera. Natomiast wiąże się to z tym, że wtedy taka linia potrzebuje dodatkowego filtrowania, tak? Ponieważ te emitery mają mniejszy labirynt, w związku z powyższym należy jakby bardziej dokładnie przefiltrować wodę, którą podajemy do systemu nawadniania. I tutaj już jest potrzeba taka, żeby była dokładność około 100 mikronów. Przy liniach o wydatku 1,6, 2,2 litra to ta dokładność już wystarczy, jak jest 130 mikronów filtracja zastosowana w naszym układzie filtracyjnym. To byśmy mieli, jeśli chodzi o dobór linii do uprawy borówki w gruncie. Oczywiście pod każdy rządek borówki stosujemy dwie linie kroplujące, z tym, że na początku są ułożone jakby blisko posadzonych roślin, a później z czasem je rozsuwamy, żeby dać szansę na to, żeby system korzeniowy się ładnie nam tutaj rozwinął na boki.
Ponieważ projekt Plantacja Borówkowe Factory znajduje się na polu zróżnicowanym topograficznie, czyli dół jest niżej niż góra, mamy spadek około 15 metrów na 260 metrach. Tak mniej więcej wychodzi, jak popatrzymy. 10-15 w tych granicach. To na co trzeba zwrócić uwagę w takim razie? Długość ciągu pewnie?
Tak jest, ponieważ jest taka niestety zależność. Im więcej emiterów na metrze bieżącym, tym krótsze ciągi deszczujące, czy tam nawadniające mogą być. I oczywiście na to wpływa również wydatek wody z emitera. Im większy wydatek wody z emitera, tym też będzie krótszy ciąg. W związku z tym tutaj musimy jakby te dwie rzeczy ze sobą dobrać, żeby nie przesadzić z długościami ciągów, które są jakby podane w tabelach, zalecane przez producenta. Czyli na to musimy mocno zwracać uwagę. Natomiast przy dużych różnicach w terenie ważną rzeczą jest to, żeby dobrać linię z kompensacją ciśnienia, ponieważ linia ta gwarantuje nam, że na każdym metrze tak, pracy będzie ten sam wydatek wody. Oczywiście jest jeden pewien mankament, tak, po zakończeniu nawadniania cała woda na zasadzie grawitacyjnej spływa nam w najniższe położenie i te ostatnie emitery będą też więcej wydatkowały wody niż te powiedzmy na górce. Dlatego też warto jest podzielić wtedy takie kwatery o długich ciągach z dużą różnicą nachylenia na krótkie odcinki, tak, żeby powiedzmy ten spływ w tych rurach był jak najmniejszy i ta różnica w wydatku była jak najmniejsza, tak?
Dobrze, to może wystarczy o liniach kroplujących. Przejdźmy w takim razie do doniczek. Obok nas znajdują się donice 35-litrowe wypełnione substratem, a więc zupełnie inna metoda uprawy borówki, nie w ziemi rodzimej. Z jednej strony mająca dużo zalet, z drugiej strony mająca pewne swoje ograniczenia. To jest trzeci rok projektu Borówkowe Factory. Na początku, jeśli słuchacze śledzili nasze filmy, materiały, też byli na warsztatach Borówkowe Factory, to pewnie pamiętają, że były tu zamontowane kroplowniki, które zasilały 4 kroplospływy. Bardzo dobry system, który sprawdził się w pierwszym roku. W drugim roku ze względu na jakość wody pojawiły się problemy z zapychaniem różnych elementów tego systemu, ale też okazało się, że dużym czynnikiem zawodnym są ludzie, którzy w czasie plewienia roślin na przykład nie wetknęli z powrotem kroplospływu do substratu, więc z tego powodu system ten kosztował nas dużo uwagi, a uwaga pracownika kosztuje. Dlatego w tym roku zdecydowaliśmy się na zmianę systemu i wprowadzone zostały, nazwijmy je, kręgi nawadniające, dedykowane specjalnie do doniczek.
Każdy jest umieszczony właśnie w roślinie. Składa się to wszystko z trzech elementów: tego kręgu, przewodu i antykapacza.
Antykapacza.
I teraz przedstawiciel firmy Milex Państwu wytłumaczy, zademonstruje, dlaczego to jest bardzo wygodne rozwiązanie.
No tak, tutaj jak pan Paweł wspomniał, no mamy nowe rozwiązanie, czyli mamy tak zwane pierścienie, kręgi nawadniające montowane w doniczkach. Te pierścienie mają różne wydatki też wody, bo możemy mieć wydatek wody na poziomie z jednego kręgu 8 litrów, 16 bądź 32. W zależności od tego, jaką sobie tutaj wersję wybierzemy. W tym naszym tutaj rozwiązaniu zostały zastosowane te pierścienie o wydatku 16 litrów wody na godzinę. W środku są emiterki, które wydatkują 2 litry wody na godzinę. Jest ich 8 sztuk w takim pierścieniu. Pierścień jest podłączony do wężyka 8 mm z PCV. Na końcu tego wężyka znajduje się antykapacz podłączony do rury. Antykapacz jest to takie urządzenie, które powoduje, że musi być odpowiednie ciśnienie w tej grubej rurce zasilającej, żeby się w ogóle otworzył i żeby mogła pójść woda do tego naszego pierścienia. W środku tego antykapacza jest specjalna membrana, która powoduje, że musi się woda przedostać przez tą membrankę, tak, i dlatego też daje to nam efekt taki, że po prostu wszystkie te pierścienie zaczynają pracę jednocześnie i wszystkie kończą. Zaletą tego rozwiązania, że można to rozebrać, jeżeli nawet dostanie się jakieś zanieczyszczenie, które jest w naszej rurze, możemy to rozkręcić, wyczyścić, złożyć ponownie i to będzie działać. Wykorzystane są tutaj do podłączenia takie bagnety F i bagnety M. Tu jest wbity bagnet F i po prostu to wkręcamy sobie tutaj do naszej rurki. Montujemy nasz antykapacz i tu wkręcamy nasz wężyk od naszego pierścienia zasilającego. I to jest całe podłączenie, które jest tutaj zastosowane. Oczywiście na początku jeszcze tej magistrali jest założony dodatkowy filtr doczyszczający naszą instalację. To jest jakby takie przetestowane nowe rozwiązanie, ponieważ wcześniej, tak jak tutaj pan Paweł wspomniał, były zamontowane emitery indywidualne, które no były powiedzmy założone nie po 3 na jedną doniczkę, tylko powiedzmy był jeden emiter, który miał założone takie rozdzielacze i szły 4 wężyki z jednego emitera.
Dzięki temu, powiedzmy, można było zaoszczędzić na ilości emiterów, ale kroplospuwy, które miały założone, były zamontowane do wężyków, one miały po prostu labirynt i on się nam zabrudzał powiedzmy w trakcie sezonu i z czasem, jeżeli ta nawozy szły tutaj w instalacji. Dlatego też to rozwiązanie jest ciekawsze. Dwa, też jest lepsze w sytuacji takiej, kiedy mamy faktycznie te skłony, tak? No bo antykapacz blokuje nam wypływ wody do instalacji i musi tu być ciśnienie minimum 1,4 bara, żeby tak naprawdę woda mogła pójść do tych pierścieni nawadniających.
Przeszliśmy do części otwartej w gruncie, gdzie mamy doniczki, a w doniczkach rośliny już posadzone w roku 2020. Pewnie uczestnicy Borówkowe Factory pamiętają, że te doniczki miały swoje takie okresy gorszego wzrostu, lepszego czy też gorszego. Jeśli przyjedziecie, to zobaczycie, że po wymianie systemu nawadniania i zmianie schematu nawożenia, akurat w tym roku też to trzeba powiedzieć, kondycja roślin jest bardzo zadowalająca. Tak więc rozwiązanie z firmy zdało, myślę, w tym sezonie egzamin całkowicie.
Bardzo nas to cieszy, że mogliśmy pomóc zastosować coś nowego, co no powiedzmy nie jest powszechnie stosowane na uprawach, bo zazwyczaj albo są linie kroplujące, albo linie, mikrolinie, tak, bo też jakby jest takie rozwiązanie, natomiast to faktycznie rozwiązanie jest dedykowane specjalnie pod donicę, także pewnie z czasem będzie miało coraz więcej zwolenników takie rozwiązanie, no bo jest proste do montażu, wygodne i no jak na razie niezawodne, tak? Natomiast jedynie co można jakby na co zwrócić uwagę, to faktycznie tutaj też jest na każdym rządku zamontowany zawór odcinający z filtrem. W przypadku, gdy nastąpi jakieś rozłączenie tych elementów, to podczas nawadniania wystarczy kawałek się przejść, zamknąć zaworek, powiedzmy skręcić to, co należy, uruchomić ponownie wodę, nie trzeba wyłączyć całej sekcji nawadniającej, także taki zaworek to też fajna sprawa, wbrew pozorom, bo ułatwia nam jakby później prace serwisowe.
To co, zapraszamy wszystkich po szczegóły techniczne na 8 września. Będzie o czym, myślę, opowiadać.
Tak jest, my będziemy na pewno, także zapraszamy Państwa bardzo serdecznie. To jest niewątpliwa okazja, żeby spotkać specjalistów, myślę, że najlepszych w Polsce z branży, żeby można było porozmawiać, wymienić się poglądami, doświadczeniami i zobaczyć, jak tutaj świetnie to wszystko u Pana Pawła jest prowadzone.